Cześć, jestem Agro Adam, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i to jest kolejny odcinek z F S A dwadzieścia dwa po długiej przerwie. Ale powracamy, po-, powracam już na kanał, na YouTube'a już po-, powracam. Nie nagrywałem, bo ciężko było z czasem trochę, ale czas się znalazł, to można nagrywać. Tutaj jesteśmy na mapie Outbayron i pomyślałem, że taka seria powrotu nada się wa-, właśnie na mapę Outbayron. To będzie coś typu takie od, od zera do farmera. Tak więc zaczynamy ro-, rozgrywkę. Tutaj mamy kombajn Deutz-Fahra. Ja go tutaj już od razu puszczę pracownika. Dalej mamy Masseya Fergusona. E, Massey Ferguson M F trzy sześć siedem zero. Opuścimy sobie kultywator i też zatrudnimy pracownika. Mamy Valtrę de Valmet, to jest swoją drogą mój ulubiony ciągnik, jeżeli chodzi o ciągniki średnie. To tutaj możemy posiać rzepak na tym polu. O fiu, fiu, zapomniałem, że trzeba go jeszcze rozłożyć. No i puszczamy pracownika. No i tak. Powracam na YouTube'a już oficjalnie. Będziemy sobie nagrywać też. Nie, niedługo będą jakieś nowe seryjki. Z, z dwudziestki dwójki. Oj, to źle wjechałem. No i ogólnie co tam u was? Bo u mnie żniwa są. Znaczy są, w sumie już po żniwach jest u mnie. Ale aktualnie teraz, jak to nagrywam, jest dwudziestego drugiego lipca. Pogoda u mnie jest marna. Czekajcie, sprawdzę sobie. U mnie jest aktualnie dwadzieścia stopni. No i jest pochmurno, deszcz pada. Jeszcze później ma burzę być. No więc nie za ciekawie. Tutaj wezmę sobie tego pick-upa.
Jak się uda, to podepnę na tył sobie wózek, na header i pojadę to sprzedać. Mi ani ten pick-up, ani ten wózek nie jest potrzebny, a zawsze jakaś kasa na start będzie. Kurde. Dawno farminga nie grałem i się i trochę zapomniałem, jak sterować tym. Dobra, podpinamy? A, jednak nie podpinamy. No ale dobra, na start postawimy sobie... Oj, nie wiem, to wywiało. Oczywiście szklarnię. Szklarnię. Myślę, że postawię sobie jedną. Nie, dwie postawię. Postawię sobie dwie. Jedną tu. I drugą tu. I może jeszcze kury. Ja mam jeszcze kurniki z tego, z Premium Expansion. Znaczy no, z dodatku tego premium. Też z tego pojawi się jakaś seryjka. I teraz chcę robić dla, dla was daily. Czyli codziennie odcinki. Postaram się przynajmniej jeszcze w lipcu, bo w sierpniu to na pewno nie będzie, bo jadę na wakacje. Więc mnie w domu nie będzie. A odcinków na zapas nie ponagrywam, bo tam laptopa nie zabieram. Czekajcie, bo tutaj trochę trawę zniszczyłem. Mi się nie podoba taka mała. Tutaj dam sobie tą, na, tą normalną, oryginalną. O. Tutaj sobie zamaluję betonem. Bo tutaj będzie, bo tu jest miejsce, gdzie się odbiera. Ojej, ojej, ojej. Te palety, gdzie się odbiera. Tutaj sobie pomaluję betonem. Kurde, co ta kamera mi tak dziwnie lata. Oj, tutaj trochę za daleko. Tutaj znowu za, też za daleko. Dobra. I możesz malować trawą.
No dobra, w tych szklarniach sobie ustawię. Czekajcie, bo ja sobie muszę ogólnie włączyć jak te ikony całe. O to. Kurde, nie to. Tu. Hmm. Co tu by można ustawić? No myślę, że wszystko. Tak samo tu. Włącz, włącz i włącz. Teraz trzeba kupić beczkę. Gdzie są te beczki? Tu. Zwierzęta. Tom. Joskina. Wezmę sobie. Czekajcie, ja chcę coś sprawdzić. Tutaj nie patrzcie, że po polu przejadę. Są kukurydze. A szkoda, że tutaj nie ma takiej drogi do sklepu. Tutaj chwasty są tej kukurydze. W kukurydzie. Oj, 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 oj. Dobra. Chcę sprawdzić, czy tą beczkę da się podpiąć do pick-upa. I dobra, testujemy. Da się? Oczywiście, że nie. To resetuj. No i dobra, tutaj będę musiał użyć super siły. Dobra, pick-up niech stoi tutaj. Tutaj tylko, żeby ten wózek przesunąć. Oj, coś mi ścięło. No i dobra, sprzedajemy. No i dobra. Bierzemy steyera i jedziemy po tą beczkę. Też przez kukurydzę pojedziemy. Też myślę, że za jakiś czas wleci jakaś polska seria na kanał.
Też polecam wbić na kanał Bociek L S, bo tam zawsze w, zawsze w piątki, nie wiem o której godzinie, ale zawsze w piątki wlatuje seria Wakacje w Boćkowie. To jest moja ulubiona seria na polskim YouTubie ogólnie. Zawsze ją oglądam, tuż po premierze. Zawsze ją oglądam, jak mam czas. Więc polecam wbić, wstawić subskrypcję, łapkę w górę u niego. A my jedziemy. Napełnić wodę, bo tam mam ten zbiornik na wodę obok wiaty. O, tutaj właśnie. Dobra, napełniamy wodę. A ja od razu kupię chwastownik. Bo mam tutaj włączone chwasty. Chwastownik. O, tutaj są te. To ma sześć metrów. To ma... Nie, to ma sześć metrów, tak? Ten ma też sześć metrów. O, ten to w ogóle ma dziewięć metrów, ale jaki gro... Nie, ten jest najlepszy, bo tym można siać jeszcze rzepak, a ja głównie będę siał tutaj rzepak, więc ten jest najlepszy, kupuję go. A co mamy na promocji? No, nic ciekawego. Ogólnie. Dobra, damy wodę do jednej. No, damy do tej pierwszej. Więcej. Dawno nie grałem tego farminga, to już się trochę zapomniałem, jak się tym całym steruje. I dajcie znać też, czy chcecie u mnie na kanale serię z Supermarket Simulator, bo też mam, mam tą grę. Dajcie znać, na, napiszcie w komentarzu. Dobra. Znowu napełnijmy tą beczkę.
A, i wiem, co trzeba będzie jeszcze kupić. Żeby te palety sprzedawać. To przecież ja tego tutaj nie będę ładować, bo nie umiem. Trzeba kupić sobie jakąś przyczepę z autoloadem. Nie za dużą. Nie, nie stąd. Sobie wezmę o tą. No tylko zobaczę tu. Dobra. Kupuję. Za piętnaście tysięcy. Tak szybko mi się tutaj napełnia, bo tu pracownik już zaraz będzie miał pełny zbiornik. Temu idzie dobrze, temu też, chociaż w sumie temu jeszcze dużo zostało. Temu też. Ogólnie nie, na razie nie będę nic potrzebował. Większość. Większość już mam na gospodarce, ale trzeba będzie później, bo na pewno będę chciał tutaj rozpocząć hodowlę owiec. Na pewno będę chciał później <clears throat> przepraszam, gdzieś postawić zagrodę dla owiec. Kurde, ja trafiłem. Pracownik J ma pełny zbiornik. <clears throat> Przepraszam. No ale w tym odcinku to już będzie wszystko. Taki krótszy, początkowy. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Także ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!